Siemano. Lecimy na szybki przegląd pszenicy. Zobaczyć, co tutaj słychać. Ogólnie jeśli chodzi o same chwasty, to w miarę czysto. Nawet bym powiedział bardzo czysto. Ostatnio mieliśmy problemy właśnie z tym odchwaszczaniem, nawet takim jesiennym i później wiosennym. No ale w tym roku zobaczcie, no czyściutko naprawdę. Pojawia się już podsuszka. Ale tak to pszenica jest taka mega czysta. No kurde, mieliśmy taką tę jedyneczkę, tę dwójeczkę trafioną w tym roku. No miodzio, po prostu miodzio. No i na pewno będziemy lecieli w tym tygodniu. Nawet pewnie jutro będziemy lecieli z tę trójeczką. No a tę trójka u nas jest w sumie po najmniejszej linii oporu. Po najmniejszej linii oporu, gdyż będziemy tam robili tylko tebukonazol. Pół litra bukata, tam idzie 250 gram tebukonazolu, więc to tyle, jeśli chodzi o naszą tę trójkę. No i na pewno do tego też sobie dołączymy. Do tego też sobie na pewno dołączymy mocznik. Możliwe, że robaka, ale tylko pytanie, czy tego robaka w ogóle znajdę, bo jak nie znajdę, to pewnie robaka odpuszczę, choć to nie jest jakiś tam duży koszt. No ale pszenica już powoli przekwita. Właściwie jak już nie przekwitła. Gdzieś tam właśnie na niektórych się pojawia takie suche ziarenko, jakby takie żółte ziarenko. Zaraz może gdzieś znajdę, to wam pokażę. O, ale zobaczcie tutaj, to jest też ciekawe, bo to, co zrobiłem z kracaniem fito, co mi wyszło, no to ładny kłos i tak puściło. Mimo wszystko pszenica, więc nie ma co tam panikować zawczasu. Pamiętajcie, na spokojnie wszystko. No tutaj mam pszenicę po pszenicy. Jest naprawdę niska, bo jest do kolana ta pszenica, ale będziemy szli teraz w trochę większe. Zobaczycie sobie, jak to wygląda, bo to jest taka numer 2 z trzech pól. Numer 1 to chyba ta najgorsza będzie ta najwcześniej siana, bo tam jest jednak chyba trochę kwaśna ziemia i z tym musimy zrobić teraz porządek. Ale to temat na inny odcinek. A pokażę wam zaraz tą po rzepaku taką na takim polu w miarę ogarniętym, więc tam jest petarda. Dobra, widzimy się za chwilę.
No to zobaczcie jeszcze to. Szósta Y. Kurde, o dziwo są tutaj kłosy. To jest w ogóle mega ciekawe, że cokolwiek tutaj urosło. Oczywiście do żniw tutaj nic z tego nie będzie, bo to wszystko się wypali po prostu. Tutaj jest sam piach, no. Jakaś powójka się zaczęła przebijać. No ale tutaj to nie ma nic. Tutaj zobaczcie, jest taka linia właśnie dobrej ziemi. Tamta zielona to zbioracz wody. I tyle, no. Wszystko uschło tutaj na tym piachu. W ogóle nie pada, w ogóle. Była tutaj nadzieja, że właśnie gdzieś stąd przyjdzie deszcz. Wszystko się rozpadło. A dajcie spokój. Szkoda nerw. Ogólnie żniwa zbliżają się do nas na pewno wielkimi krokami. Przynajmniej w naszym rejonie, bo tu już pszenica do połowy żółta jest. Wystarczy zobaczyć. Tutaj to nawet więcej niż połowa. Nie mówcie, że to jest rdza w pszenicy, bo na bank to nie jest. Tu akurat jest taki kawałek piachu. To widać to dokładniej. Ale jak się wejdzie już w kawałek w lepszą ziemię, to to samo. Patrzcie. Kurde, liście już słabną. Do połowy jest żółta od dołu. No kiepsko, kiepsko będzie w tym roku. Nie ma co tutaj się nakręcać na nie wiadomo co, bo będzie katastrofa. Raczej. Zobaczymy. Jeszcze jest nadzieja na dzisiejszą burzę. Niby tutaj, jak zobaczycie, jest dość świeża ziemia, mokra taka. No ale to naprawdę niewiele spadło. 3,2 litra w nocy. Masakra. Na pewno widać w tym roku różnicę w pszenicach tam, gdzie był zapchany właśnie ten zbioracz wody. To jest mega różnica. Jest dużo ładniejsza pszenica i to jest właśnie tutaj. Patrzcie. Ile ona jest wyższa. Ona mi sięga do połowy uda. Kurde. O co tu chodzi w ogóle? Ja nie wiem. No patrzcie, tutaj gdzieś przekopane przeze mnie, wtedy szpadlem, żeby woda schodziła, no to jakiś rumian się zaczął pojawiać. No normalne, no ta warstwa została ruszona, no ale no zaraz zobaczycie tutaj, gdzie jest ten, gdzie kopaliśmy. Są chwasty oczywiście, no bo nie mogłoby być inaczej.
To samo tu. Dużo gorsza pszenica w tym miejscu, no bo za dużo jednak wody tutaj szło. Ale kurde, no pszenica jest, no tutaj jest ładna, no. Ja pierdykam, co za rok dziwny. Zamiast popadać trochę w tym maju to naprawdę i soję nam dobiło i pszenica nam dobija. Tak jak rzepaki, to one są spoko, bo no rzepak jednak ten korzeń ma taki metr, półtora, 2 metry. I on potrafi sobie poradzić, ten rzepak, w takich warunkach, ale no pszenica już ma gorzej, bo ten korzeń aż taki nie jest. No. Z 15-20 centymetrów. Tutaj jest w ogóle jeszcze kawałek taki, gdzie brakuje wapna, więc no tu jest masakra. To jest moja masakra. To jest mój najgorszy kawałek pszenicy. No niestety. Zaraz pójdziemy na to najlepsze pole, to zobaczycie, jak tam to wygląda, ale no tutaj bez szału. No. Głęboszowane było, wapnowane było, ale przed rzepakiem w tamtym roku brakuje jednak powapnowania jeszcze. Takiego dobrego z magnezem, więc jakbyście mieli jakiś w sumie fajny pomysł na wapno, to chętnie, chętnie posłucham, bo na pewno będziemy to robili w tym roku na połowie, więc dajcie znać w komentarzu. Patrzcie, jakie mutacje tu nastąpiły. Pewnie od nawrotu, bo tutaj nawracaliśmy właśnie zawsze opryskiwaczem. To kolejna taka. Kolejna. Tutaj nawrót zawsze opryskiwaczem następował. Chyba normalne, nie? W takich akcjach. Na pewno pszenica siana najpóźniej i tutaj mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pięterek. I tak w sumie jest na każdej pszenicy u nas. Ale na pewno jest tutaj najbardziej zagęszczony łan. Ale to nie zmienia faktu, że od dołu już zaczyna powoli ta pszenica nam umierać. Mimo wszystko i tak wiedzie nam te trójeczka z mocznikiem. Tego nie będziemy zmieniać. Idziemy zobaczyć jeszcze tutaj kawałek takiej pszenicy, gdzie w sumie ona najgorzej pobierana fosfor. Z tym trochę walczyliśmy. No i przy tym samym też nam najgorzej korzystała z azotu, który miała w ziemi. No jak się kurde tak na nią patrzy tutaj, to ona nie wygląda tak źle.
Może ten kłos nie jest jakiś największy, ale kurde, jest go dość dużo. Więc fajnie, fajnie. Oby tak było. Zawsze. I tutaj patrzcie. Tutaj widzicie ten fragment? To tutaj tak jakby, no i to nie jest łączenie opryskiwaczy, no jednak to jest część lancy. Wychodzi gorzej ta pszenica, ale kiedyś tutaj była bruzda i ta bruzda była tutaj ze 3 lata temu, 4, i ta pszenica wygląda najgorzej. To jest ciekawe też czemu. Niby głęboszem porozrywane, już te 3 lata orane właśnie w jedną stronę, mimo wszystko ta pszenica wygląda trochę słabiej tam. Zobaczcie, bywa i taka pszenica, widzicie? Takie kłosiki po sobie popuszczała. No bida totalna. Od czego to zależy? Kurde, nie wiadomo. Czy może ktoś tam wie, ale ja nie wiem. Jakbyście wiedzieli, to możecie napisać. O, patrzcie, tutaj to samo. Zarodki takie same. No, to taki kawałek przy kolejnie. No a tutaj jesteśmy akurat na pszenicy, gdzie był zapchany zbioracz. I to kurde, ta pszenica wygląda naprawdę tutaj najlepiej, no. Masakra. Po co to odpychaliśmy? <laughs> Mogła ta woda sobie lecieć po tym polu. No oczywiście tak pół żartem, bo to jednak nie był dobry pomysł, żeby to zostawić, ale no nie zmienia to faktu, że no wygląda tutaj naprawdę zacnie. Brakuje tej wody, brakuje, no szkoda. Nic się na to nie poradzi. Gdzie indziej pada grad, też nie ma się co cieszyć, a u nas nie pada nic. I w sumie też się nie ma co cieszyć, więc trudno. Nie ma innego wyjścia, trzeba po prostu czekać do żniw. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Został nam ostatni zabieg pszenicy i tyle. Zobaczymy, co on pokaże. To zobaczcie ciekawostkę. Tutaj mi wyleciała saletra, jak wrzucałem na N2. I tą saletrę rozrzuciłem tutaj. Ten plac. I zobaczcie, jaki on jest ładny. A za kawałek już to wszystko uschnięte. Więc może to nie jest kwestia ziemi, że nie rośnie, tylko kwestia tego, jak dużo azotu rzucimy. Może wystarczy rzucić, nie wiem, z 500 kg. Nie no, 500 to przesadziłem. Ale powiedzmy 300 kg w czystym składniku i kurde, będzie rosło, jak są warunki. No bo tam jest jednak ta pszenica bardzo ładna. Tam.
No tutaj kiepskie i wchodzimy w coś takie w miarę. A właśnie, powiedzcie mi jeszcze jedno, bo to też mnie ciekawi. Od czego to zależy, że u jednych w pszenicy jest 10 pięterek w kłosie i ten kłos po prostu sobie stoi, a u drugich w kłosie jest 10 pięterek i ten kłos wygląda, kurde, no żebym was nie okłamał, jakieś 2-3 cm jest dłuższy i też ma 10 pięterek, ale już się powoli zaczyna zaginać. Czy to jest kwestia masy 1000 nasion, że tam jest po prostu dużo większa ta masa, w tych 10 pięterkach, gdzie ten kłos stoi prosto, jest za mała ta masa? Nie mam pojęcia. Jakbyście mogli mi tam gdzieś w komentarzu napisać, to bym był wdzięczny, bo mnie to ciekawi. A było kilka takich pól, przez które przechodziłem i sobie to wszystko liczyłem i mnie to zaczęło zastanawiać. Wiadomo, że to tam kombajn pokaże dopiero co tam w trawie piszczy, ale w międzyczasie możemy sobie pogadać gdzieś tam w komentarzach. Kolejna ciekawostka. Zobaczcie, jestem na ścieżce, a na ścieżce nam rośnie normalnie pszenica. Powiedzcie, czy wy robicie ścieżki i zostawiacie sobie tą pszenicę na tych ścieżkach, żeby sobie rosła, czy tak jak ja zapycham graczki, żeby jej tu po prostu nie było, żeby nie odbijała gdzieś tam później na żniwa. Nie ma jej dużo, ale co kawałek gdzieś tam się trafia. O, tu znowu. Ciekawe. Czemu tak? Widzicie tam? Sarna została. Przychodzi tutaj do stawu. To jelonek jakiś się tam odezwał. Jaki agresor, Jaciek. Chodź, Fado. Fado nie trzeba dwa razy powtarzać. Poszedł od razu za nią. Ale poszedł już gdzie indziej. Dobra, to tyle z dzisiaj. Obeszliśmy. Zobaczcie jeszcze tutaj. Kurde, do połowy uda. Jestem teraz w ścieżce, więc powiedzmy 10 cm niżej ta pszenica jest, ale gdzieś do połowy uda nam sięga. No tutaj ma warunki, zresztą tu ma wodę. Jest bajka. Kurde, brakuje tej wody, no to najgorsze zawsze. Dobra, nieważne, nie ma co marudzić, pamiętajcie. Najważniejsze optymistyczne myślenie. Trzymamy się tego. Dobra, do zobaczenia może jutro. Trzymajcie się, cześć.